Siemano, Donson z tej strony. Będziemy dzisiaj grać w Dooma. Słuchajcie, dawno nic nie nagrywałem, także yy, przepraszam za jakieś yy, pomyłki moje i tak dalej. Yy, jeżeli chodzi o yy, Dooma, jest to wersja z dwa tysiące szesnastego roku. Z uwagi na nadchodzącą premierę Dooma Eternal pomyślałem, że sobie właśnie odświeżę troszeczkę tą grę. Yy, I teraz właśnie zastanawiam się, jak to zrobić, bo mm, już raz mam jedno przejście za sobą i wymyśliłem, że zrobię tak, że po prostu zrobimy teraz nowego slota. Przejdziemy do momentu, kiedy gra jakby odpala się na tym slocie poprzednim, no i wtedy go zamienimy zwyczajnie, tak? Ustawimy po prostu poziom trudności ultraprzemoc i przejdę tą sobie grę na, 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 na właśnie na tym poziomie ze wszystkimi ulepszeniami z tamtego przejścia. Yy, aczkolwiek tam nie jest jakoś tak to wszystko wymaksowane. Jest yy, co prawda kilka ulepszeń yy, w pełni, ale dużo jest jeszcze rzeczy do zdobycia mimo wszystko. No i co? I będę przechodził po prostu grę mm, po planszy, tak mi się wydaje. Niezależnie od tego, jak długa będzie. Zwyczajnie po jednej planszy.
Są brutalne, nieustraszone i bezlitosne. Lecz ty, ty będziesz gorszy. Walcz, zabijaj aż do końca.
Boże, jak ten polski dubbing woła o pomstę do nieba, to jest po prostu szok. Okej, nasz DoomSlayer, Doomguy właśnie się budzi. Dobra, jedziemy z tym.
Musimy to opanować.
No i jest nasz armor. Doomguy. Mamy wizję teraz. Tutaj już jakby no nie ma co się bać jakimiś spoilerami i tak dalej. No to jest wizja praktycznie z końca gry, jak będziemy musieli ten, dostać ten artefakt.
Właśnie on tam był ukazany i chyba te takie dusze mm, z, z końcówki. Offline.
Nie można określić przyczyny inwazji demonów przed ponownym włączeniem satelity Cenzasu.
Witaj, jestem doktor Samuel Hayden i dowodzę tym obiektem. Myślę, że możemy współpracować i rozwiązać ten problem w sposób, który przyniesie korzyści obu.
Hmm. Doommarine. I co teraz od nowa będą nam wszystkie artefakty? Aha, tak, bo to jest przecież ten slot nowy. To nic, nie przejmujmy się tym. Yy, zwyczajnie będziemy przejść naprzód. Tak, to o tym wiemy. Ciekaw jestem, jakby mi poszło, gdybym y, zaczął po prostu grę bez tych wszystkich ulepszeń, ale nie chcę tak grać, bo ta gra jest tak fajna i szybka, y, że zwyczajnie mam ochotę ją przejść ze wszystkim, co nam oferuje od początku. Dobra, strzelba bojowa. Zdaję sobie sprawę z tego, że te początkowe levele mogą być przez to bardzo proste, ale może nie, no być może ten podniesiony poziom trudności to jakoś zrekompensuje. Ja pakapciu.
Demoniczna obecność
No zobaczcie, tylko mnie uderzył od razu ćwierć życia, ćwierć życia mi zabrał.
mocy.
Zwykły taki gówniak, nie? Dobra, zaczynamy. Z tego co wiem, to na save'ie gra zaczyna się w momencie jak... W momencie jak... Yy, na tym save'ie drugim. Jak wychodzimy właśnie chyba z tego pomieszczenia do tego cenzasu idziemy. Ale nie wiem. O kurwa, ale trudno.
Demoniczna obecność wysoka.
Strasznie jest trudno.
Blokada.
No to sobie teraz zrobiłem. Kurwa, ile ich tu jest? No. Nie mam podwójnego skoku. Zapominam o tym. Ale mnie już prawie przytyrali tutaj, na maksa.
Demoniczna obecność wysoka.
Jeszcze?
Demoniczna obecność wyeliminowana. Blokada zdjęta.
Okej, jakoś się to udało opanować. Nawet udało sobie siary się nie, nie udało mi sobie... Whatever, dude. Uga buga, uga buga.
Nie może opuścić tego miejsca.
Olivia Pierce to jest.
Może wszystko zepsuć.
A zresztą było podpisane. Okej, wydaje mi się, że to już jest chyba ten moment.
Jestem gotów wziąć odpowiedzialność za straszliwe wydarzenia z ostatnich dwudziestu czterech godzin. Ale zrozum, w ich świecie szukaliśmy tylko lepszej przyszłości dla człowieka. Wszystko najwyraźniej wymknęło się spod.
To jest ta przyszłość lepsza.
Ale zapewniam, że warto
Zobaczcie nawet, jak ta fala oscyloskopu przypomina płomienie piekielne. Dobra. I to jest ten moment, kiedy właśnie robimy switcha. E, wyjść do menu głównego. Zrobimy switcha na podmiankę na tamten właśnie drugi save i będziemy mieli cały arsenał i podwójny skok do dyspozycji, łącznie chyba z B F G, ale nie jestem pewien, czy B F G jest już dostępny na tym etapie, bo nie sprawdzałem tego po prostu. Dowal mi ultra przemoc. Tak, chcemy wejść tutaj, chcemy wejść tu. Mm, gra. Ultra, a nie, jest ultra przemoc, dobra. I teraz wybór misji i lecimy od pierwszej misji. Strasznie mi się spodobał ten Doom. Yy, leżał u mnie w szufladzie chyba z pff, rok. Odkąd go kupiłem, zwyczajnie nie wiedziałem, w co mam grać i jakoś tak losowo chyba spodobała mi się okładka. No i jak się okazało, co to jest, no to mm, Doom jest tańcem. Kroczysz więc wiecznie przez krainę cieni, walcząc ze złem. Dobra, no i tak jak mówiłem, jesteśmy tu. Okej, e, jak widzicie, dwieście, dwieście żyćka mam od razu na start. Podwójny skok. Tutaj możemy sobie troszeczkę jeszcze kilka broni podopakowywać. Ja zawsze korzystałem z tego wybuchu, ale na przykład doładowana seria też powinna być, wydaje mi się, niezła. Udane trafienie wszystkimi trzema pociskami z doładowanej serii zwiększa obrażenia kolejnej.
Dobra, whatever. I tak muszę na coś wydać te punkty. Jakie jest wyzwanie? Antropokubów. No to długo jeszcze zanim do nich dojdziemy. Tutaj użyj Gatlinga, żeby wytłuc pięciu, a tutaj... Mhm, to coś tam kojarzę. Zabij wiele demonów jednym uderzeniem cieplnym. Co to znaczy wiele demonów? Nie wiem. Dobra, whatever. Mamy piłkę. Max, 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 max. K O. To jest bardzo fajna broń. Jak się, jak się ulepszy, dostajemy taki jakby cluster grenade, który się roz... No właśnie. Rozwiela, rozdziela takie palące właśnie odłamki. Ładnie tam zebrał. Dobra, może po prostu zmienimy broń teraz na chwilę. O, mamy od razu lunetę wyposażoną. To już jest w pełni ulepszony karabin snajperski. Naprawdę lubię tą broń. Przepraszam, karabin szturmowy z lunetą snajperską. No, średnio mi to wyszło fajnie. Ale dude, whatever. To tylko pokazuje, jak jesteśmy silniejsi właśnie, jeżeli mm, przyjdziemy sobie grę i mamy kilka ulepszeń zapodanych już. Tak jak mówiłem, no wszystkiego nie mam ulepszonego, ale dość dużo rzeczy i wydaje mi się, że wystarczające yy, są to ulepszenia, aby przejść komfortowo przynajmniej ten początkowy etap.
Yy, w ogóle pamiętam, że mój styl gry był taki, nie za bardzo używałem tych wszystkich takich yy, ulepszeń. Jeżeli już coś, na przykład miałem lunetę, no to rzadko korzystałem z rakiet, tak? To też wynikało poniekąd z tego, że nie lubiałem korzystać z broni, która nie była w pełni ulepszona. No ale teraz już mogę sobie je rozwijać jakby do końca i to też stwarza jakieś nowe taktyczne umiejętności. Może w jakiś sposób nam to umili rozgrywkę, a na pewno w dalszych etapach to będzie konieczne, bo no tam już jest taka jadka, przecież się robi rzeźnia, to, to totalna, totalna rzeźnia. Dobra, tam się dało wejść do niego. Tutaj. To chyba o to chodziło. Nie, nie o to chodziło chyba. Tutaj bym z podwójnym skokiem zwyczajnie nie wszedł i mi coś chyba drga na padzie. Czy coś. Też tak dobrze nie pamiętam wszystkiego. A, uciekł mi. Nic tutaj nie ma z ulepszeń. Tam jest jakiś dron polowy. No jak widać, no też dużo pominąłem rzeczy, ale jeżeli chodzi o te początki, to jeszcze nie miałem e, takiego perka, który nam odkrywa wszystko na mapie. I też zwyczajnie nie wiedziałem, o co kurwa chodzi tutaj. Dobra, idziemy. Pamiętam, że tutaj mogłem chyba właśnie pójść w lewo i w prawo i poszedłem w prawo i wtedy już nie miałem się jak wrócić. E, chyba. Automapa. A, to nie jest dron polowy, tylko upgrade. Up, upgrade stroju, stroju Pretora. Właśnie, ile mam tych, co ja tu mogę ulepszyć? No wezmę, bo co mi tam. Tak zostało mi jeszcze trzy do zdobycia w całej grze, więc może, może się uda. E, idziemy. Aha, mapa się odkryła. Coś jeszcze do zdobycia tu jest? Są dwa sekrety, nie wiem, czy je znajdę. A, i tam był ludzik. Doomguy.
Doom Dude. No i gdzieś na każdej mapie jest coś takiego jak dźwignia, która nam odblokowywuje chyba jakąś planszę z Dooma jedynki, ale nie wiem. Nie wiem, bo nigdy żadnej nie znalazłem zwyczajnie. No i co? On już jest wypstrykany. Przeorani. Dobra. Fu, fu, fu. O kurwa. Jakoś nie odczuwam, żeby oni byli specjalnie silniejsi. Może troszeczkę mocniej biją. To taka jedna rzecz. No zobaczymy, co będzie dalej. O tam jak mnie trafił kutank. Dobra. Może się uda. O, skończyła mi się amunicja. Sobie ich zgrupowałem i fajnie było ich wtedy wykończyć. Jakiś chuj do mnie strzela skądś. O, jest.
Mhm. Kurwa, to nie to. Koniec amunicji. Dobra, strzelba i tyle, bo tutaj będzie amunicja do strzelby dostępna zwyczajnie chyba. Który? Który kutang? To są impy. Gimpy. Ajajaj. No i nie zdążył. Dobra. To co, iść dalej? Chyba tak. Już tutaj nic nie znajdę raczej. A nie, tam jest ludzik. Dobra, to idziemy. Hehehe. I to zielony. Pan klasyk. Dobra. Coś tutaj na mapie? Nie.
Witaj w U A C. Minęło dwieście dwadzieścia jeden dni od ostatniego wypadku.
Mhm. Whatever, dude. Opuść obiekt. Kurwa, jeszcze był ten. Sekret jeden. Dobra, myślę, że to, tak jak mówiłem, będziemy grać po jednej planszy. Także na tą chwilę będę się z wami już yy, żegnał i zapraszam na następny film. Elo!